No i witam, witam. Wszędobylska samochwała dzisiaj zawędrowała w Rumunii do kopalni soli Salina Turda. Zwiedzimy sobie kopalnię soli i grotę solną. Tutaj mamy taki początek wycieczki. O, kilofek, latarnia, ale ta kobitka to raczej tam nie kopała. Idziemy dalej zobaczyć, co to tam jest ciekawego. No i schodzimy po schodkach. Daleko, daleko, daleko. Co?
Tutaj można sobie siąść i można zjechać sobie na dół.
I zjechać? No daj se to, tak, wiesz, jak ty głupoty gadasz. No weźmiesz, no.
Poważnie.
A jedziesz. Schodzimy na dół, moi drodzy.
Także
Paweł głupoty gada.
jest tutaj.
Schodzimy, schodzimy, schodzimy po schodach. Sporo tych schodków tutaj. W dół.
Schodzimy na dół.
Schodzimy, schodzimy, schodzimy. No, skończyły się schodki. I teraz już idziemy takim korytarzem. Tutaj na tej ścianie mamy przeróżnego rodzaju obrazki. A tutaj się już zaczyna ściana z soli. Słodniutko, ten pan mi ewidentnie tu przeszkadza. Zaczyna się robić coraz chłodniej, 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 no bo w końcu jesteśmy w kopalni. Tu już jest, widzicie, taka śliska droga. Trzeba uważać. O, w tamtą stronę to pewnie jak z powrotem się będzie szło, to jakaś galeria jest. A teraz idziemy prosto, prosto do groty solnej. O, tutaj później sobie można przejść, bo tam będzie jakaś tam galeria. A my idziemy dalej. Dosyć kawałek. Dosyć, dosyć. Nie będę was zanudzać przecież całą drogą, słuchajcie. Tutaj są takie przystaneczki, ławeczki, można sobie usiąść, jak ktoś się zmęczył drogą. No bo to jednak jest kawałek, trzeba iść tymi korytarzami.
Więc można spocząć na chwilę. A my idziemy dalej. No tutaj dopiero zobaczcie. Wyjście, tak jak przyszłam, było 270 metrów, a teraz jeszcze do przejścia mamy 615.
To są dwa wejścia do kopalni.
Idziemy dalej. No zobaczcie, my cały czas idziemy tym tunelem i idziemy, tak jak strzałka pokazuje, jedynkę.
Jest do wyjścia.
Co? No a co to jest ta jedynka? No i się okazuje, że ta jedynka tamto faktycznie wyjście, a tutaj są po kolei takie miejsca, co można zobaczyć. Patrzcie, jak tam fajnie takie smugi tej soli. A tutaj coś mamy napisane. Mina Józefa. Mina? Mina Józefa. Patrzcie. Tutaj są znowu takie przejścia, takie jakieś wnęki porobione z tej soli. Idziemy dalej. Kolejna wnęka. No i kolejne eksponaty. Tutaj kierat jest jakiś, a gdzie się chyba mieliło te kamienie solne. Chyba żeby je rozdrabniać. Nie wiem. Tak, to fajnie. Ławeczki są. Można sobie znów usiąść, pooddychać. Można usiąść, pooddychać. Solą tutaj kapie, tam kapie. Idziemy dalej. Tak, groty. Takie groty. I tutaj mamy takie przejście. Przechodzimy dalej. Ops. O, tutaj mamy już wózeczki. Jak przewożono te kamienie solne. Świecą fajnie. Zobaczcie, w takim wózeczku. Mienią się kolorami.
A tutaj mamy całą tą proces przetwarzania tutaj tej soli chyba, nie? Bo ten kierat jest tutaj, koniki. O, tam jak ciągną koniki. Cały ten kierat i całe tutaj to przejście.
Świecą bryły soli.
I tutaj mamy znowu wyjście, kolejne przejście. A tam jeszcze coś jest. Nie wiem, czy tam można. Chyba można tam przejść, bo tu... Już kurde. Tam jest wyjście. Tam można przejść ten kawałek. Tu widzicie jeszcze jest wózeczek z tymi kamieniami solnymi. A my sobie jeszcze przejdziemy tutaj, bo tutaj jest jakieś przejście. A co? Przecież może mi się nic nie stanie. A tu jakieś są schody na dół. Poczekajcie. Taka wścibska jestem. A, i tutaj jest to zejście. Ale co tu jest napisane? Że w dół nie można, tylko w górę. A tutaj niby... To ja już nic nie rozumiem. To ja już nic nie rozumiem. Idziemy, zobaczymy coś dalej. No i tutaj mamy przeróżnego rodzaju eksponaty. O, tutaj można sobie schodami zejść. W górę niestety już nie ma, ale na dół można zejść. Chociaż ja już nie wiem. W ogóle tu jakoś dziwnie jest. A tutaj mamy przeróżnego rodzaju eksponaty związane z wydobyciem soli.
U nas to jest święta Barbara, a tutaj to nie wiem, kto to jest.
Kinga chyba.
Kinga. Święta Kinga, no tak, bo to ona wrzuciła ten pierścień.
No nie wiem, czy tutaj też jest święta Kinga? Chyba tak. Nie, to u nas była święta Kinga, a tu nie wiem. Tu jakiś święty Józef jest.
Wrzucają ludzie pieniążki. Tak, na szczęście. No u nas była święta Kinga, co wrzuciła ten sól. Tu jest jakiś jeszcze, tutaj mamy też. No tu jest exit, exit, exit. No tutaj chyba na dół można zejść. A tutaj jeszcze mamy takie kryształy soli. Nawet wygląda jak bursztyn. No i co? Schodzimy w takim razie na dół. Tylko muszę się trzymać poręczy, bo jest dosyć stromo. No. Teraz można zobaczyć, co tam jest w dole, ale to ja wam pokażę. O! Widzieliście, co tam jest w dole? Ale ja tam się nie przechylę. No. I tyle było mojego zwiedzania, tak. No i teraz idziemy jeszcze. No chyba do tej windy. Jednak no, może zjedziemy windą. Bo nie wiem, czy schodami. Tak dosyć tych schodków chyba tam jest. Na dół. To po co się mam trudzić? Łe. Łe. Kolejka do windy. Kolejka do windy. No i powiem wam, nie wiem, już sama teraz nie wiem. Ja się muszę wszędzie trzymać. Wszędzie ślisko. Wszędzie ślisko. Ups. No tu jest winda. I kolejka do windy, żeby zjechać na sam dół. Ojej, ojej, ojej. Ojej, oj, jakie to jest ogromne. No zobaczcie, tam, na samym dole. Fu, fu, fu. Tam się gdzieś jeszcze przechodzi. No ja mam znowu, widzicie, no kurde, ze mną to jest taka robota, no.
Nie no, ja pojadę windą chyba jednak. No fajnie tam, o. No trzeba by było zjechać, żeby zobaczyć to wszystko, co tam jest do zobaczenia. No na samym dole przecież chyba najfajniej, nie? Ale po co to tam iść tam? Żeby to obejść dookoła? Nie wiem. Aha, na dole, żeby zobaczyć, jak to wygląda. A, to idziemy zobaczyć, dobra. Jest taka siatka. Jest taka siatka, to ja wam nie wiem, czy będziecie widzieć. O, nawet plac zabaw jest dla dzieci zrobiony. No to przechodzimy sobie, żeby zobaczyć. A ja mam znowu problem. Idę naokoło.